Nazywam się Natasza Parzymies, jestem absolwentką i wykładowczynią Warszawskiej Szkoły Filmowej i reżyserką i współscenarzystką filmu Moje stare. To jest film o dwóch kobietach, które pięćdziesiąt lat temu się kochały i po pięćdziesięciu latach y, chcą zawalczyć o swoją miłość i wyruszają razem w ostatnią wspólną podróż. Postanowiłam zrobić film o starszych kobietach, bo dość długo kręciłam się wokół tematu choroby Alzheimera, która jest mi bliska w rodzinie i jakoś tak stwierdziłam, że, że warto się go chwycić, a potem zastanowiłam się, w jaki sposób jeszcze nie zostało to pokazane. Przyszedł do mnie Ignacy Kiełczewski, który studiował tutaj y, operatorkę i powiedział, że chce dyplom, no więc ja wtedy usiadłam z Alicją Sokół do scenariusza. Dorota Stalińska się od razu pojawiła w naszej głowie, przez to, że się znałyśmy z innego projektu. No więc Dorota tak naprawdę, jak tylko usłyszała, o czym jest film, to powiedziała, że w to wchodzi, przeczytała scenariusz i ja wtedy pamiętam, że Dorota Pomykała dostawała w Tribece nagrodę główną za Kobietę na dachu. No i sobie pomyślałam, że to by było super, jakby je połączyć. I tak naprawdę Dorota już się zainteresowała, Pomykała projektem w momencie, kiedy usłyszała, o czym jest, a potem tylko przeczytała, spotkała się ze mną i powiedziała, że w to wchodzi. Ja mam takie dwie sceny w tym filmie, które są dla mnie najważniejsze. Pierwsza to jest scena pocałunku bohaterek głównych, czyli Ani i Zosi, dlatego, że po pierwsze nie było takiej sceny nigdy u nas w, na ekranie, po drugie, że jest gdzieś takim punktem kulminacyjnym w środku, w środku tej historii, no jest też dla mnie po prostu bardzo wzruszająca. A drugą sceną jest, nie mogę spoilerować za bardzo, ale scena bliżej końca, gdzie Dorota Stalińska musi poderwać Dorotę Pomykałę na nowo z różnych powodów tajemniczych, których nie chcę wyjawiać. To jest scena, którą akurat pisała Alicja Sokół, ale ja pamiętam, że po prostu właśnie też przez to, że nie ja ją pisałam, to na planie mnie jeszcze trzy razy mocniej zaskoczyła w interpretacji naszych aktorek i to było bardzo wzruszające. Razem z Ignacym inspirowaliśmy się głównie produkcjami skierowanymi do młodszych widzów, na przykład Euforią, yy, dlatego że stwierdziliśmy, że to jest film o drugiej młodości i on musi być opowiedziany przez młodych ludzi w młody sposób. Ja też jak aktorki prowadziłam, to prowadziłam je w taki sposób, że mówiłam: dziewczyny, wygracie nastolatki tylko w tym wieku. One przeżywają pierwszą miłość na nowo, przeżywają przygody na nowo, więc trochę to samo mieliśmy w zdjęciach, że one w pewien sposób jakby muszą nawiązywać do klasycznego kina drogi, a z drugiej strony te momenty, gdzie czujemy, że one wracają do swoich nastoletnich lat, te, te bohaterki, no to że właśnie jakoś tak to uchwycić w takich kolorach, w takim sposobie opowiadania kamery, żeby, żeby poczuć, że one znowu mają tam dziewiętnaście dwadzieścia lat. Ralph Kamiński zadebiutował w naszym filmie w roli kompozytora.
Bo poczułam, że jeśli opowiadamy o tak wielkich emocjach i, i tak y, dużej miłości, no to nikt lepiej nie zrobi tej muzyki, ilustracji do tego obrazka niż on, więc, y, więc bardzo się cieszę, że Ralph wskoczył do nas y, na pokład w tym projekcie i teraz też jedziemy do Gdyni razem, więc mam nadzieję, że tam wspólnie z widzami przeżyjemy tą muzykę i, i tę historię i myślę, że to będzie bardzo wzruszające.